Takie zadanie dotyczące pola prostokąta. Obwód prostokąta jest równy trzydzieści dwa centymetry. Długość jednego boku stanowi jedną ósmą obwodu figury. Oblicz pole prostokąta. No, gdybyśmy sobie zrobili jakiś rysunek pomocniczy, narysujemy sobie jakiś tam prostokącik. Załóżmy, że on będzie wyglądał w ten sposób. Mamy boki, jeden bok będzie A, drugi oznaczymy literką B. Obwód tego prostokąta, czyli suma wszystkich boków, zgodnie z treścią zadania jest równy trzydzieści dwa centymetry. Jeden z boków stanowi jedną ósmą obwodu, czyli gdybyśmy pomnożyli jedna ósma razy trzydzieści dwa centymetry, to wyliczymy, ile wynosi jeden z boków. No tu mogę dopisać jedynkę, wtedy mi się fajnie skróci, tu mam jeden, trzydzieści dwa podzielić na osiem jest cztery, a zatem wyszło mi, że jeden z tych boków będzie miał cztery centymetry. No i myślę, że to może być bok B, mamy cztery centymetry. Mamy policzyć pole prostokąta. Przypomnę, że pole prostokąta to jest bok razy bok, czyli w naszym przypadku byłoby A razy B. B już mamy, policzyliśmy, jeszcze by się przydał bok A. Ale co to jest obwód? Obwód to są dwa boki krótsze, dodać dwa boki dłuższe. Jak tu jest cztery, to i tutaj też jest cztery centymetry. cztery centymetry dodać cztery centymetry to będzie osiem centymetrów. No i teraz już prosto. Od trzydziestu dwóch centymetrów odejmiemy te osiem centymetrów, które zużyliśmy na boki krótsze, to nam wyjdzie dwadzieścia cztery centymetry. No i teraz dwadzieścia cztery centymetry musimy podzielić na dwa. Dlaczego? Bo mamy dwa takie same boki dłuższe i to nam wyjdzie dwanaście centymetrów. Czyli tu mogę napisać, że nasz bok A ma dwanaście centymetrów. Proszę. Tu mamy dwanaście centymetrów. Czyli pole, teraz mogę napisać, że się równa A mamy dwanaście centymetrów razy bok B cztery centymetry, dwanaście razy cztery, czterdzieści osiem, oczywiście centymetrów kwadratowych. Czyli pole tego prostokąta wynosi czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych. Oczywiście tutaj można to w pamięci, nie trzeba aż tak rozpisywać. Można było cztery plus cztery jest osiem, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa odjąć osiem jest dwadzieścia cztery. No i już trzeba było zapisać przynajmniej, że dwadzieścia cztery podzielić na dwa to jest dwanaście, żebyśmy wiedzieli, skąd nam się ten bok wziął. I pole mnożymy obydwa boki.